Cześć, tu Asia Franaszek z Instytutu Ekonomii Matematycznej. Dziś opowiem Wam o liczbie Eulera, czyli podstawie logarytmu naturalnego, czyli e. E jest jedną z ulubionych stałych wszystkich matematyków, ale nie tylko. Jest szeroko wykorzystywana w rozmaitych naukach do opisu zjawisk od rozpadu promieniotwórczych pierwiastków po wzrost wykładniczy. W finansach opisuje magię procesu składanego i właśnie o tym zastosowaniu dzisiaj sobie opowiemy. Załóżmy, że dostałeś od bogatego wujka z Ameryki spadek w wysokości jeden. Jeśli wolisz, możesz myśleć o, o tym jak o jednym milionie złotych. Chcesz wpłacić go na lokatę do banku. Bank oferuje niewiarygodnie atrakcyjne oprocentowanie w wysokości stu procent w skali roku. Jako świeżo upieczony klient premium możesz negocjować warunki lokaty. Na początku bank proponuje Ci standardową lokatę z kapitalizacją roczną. Nie trudno wyliczyć, ile będziesz miał pieniędzy po roku. Wpłacasz milion, po roku dostajesz dodatkowy milion. Zatem masz już dwa miliony. Ale sytuacja będzie jeszcze lepsza, jeśli wynegocjujesz kapitalizację półroczną. Wpłacasz milion, po pół roku dostajesz połowę należnych odsetek i te odsetki ponownie wrzucasz na lokatę, która oprocentowana jest tak samo jak poprzednio, czyli na sto procent w skali roku. Oznacza to, że po roku dostaniesz dwa przecinek dwadzieścia pięć miliona złotych. Znacznie lepiej. Jeszcze lepiej będzie, jeśli wynegocjujesz kapitalizację kwartalną. Wówczas po roku otrzymasz około dwa przecinek czterdzieści cztery miliona. Jak widzisz, ten ciąg jest rosnący. To jest dla kapitalizacji miesięcznej i możesz się zastanowić, czy ma on jakąś granicę. I jak zapewne już zgadujesz, ma rzeczywiście tą granicę i będzie to liczba E. Pokażę Ci jeszcze, ile wynosi kwota dla kapitalizacji codziennej i spójrz, że to jest już całkiem, całkiem blisko liczby E. Jeśli przejdziesz z kapitalizacją do kapitalizacji co sekundę, a zatem weźmiesz granicę jeden plus jedna enta do n-tej, przy n dążącym do nieskończoności, otrzymasz właśnie dokładnie E. Więcej o E opowiemy sobie na ćwiczeniach. Jeśli teraz masz pytania, zadaj je proszę w komentarzu pod filmem, bądź poczekaj, aż spotkamy się osobiście. Dzięki.